Witam Was, kochani, serdecznie. W piątek jesteśmy w Gubinku na torze Nevermind. Ja jestem tutaj na pierwszych moich zawodach w, w drifcie. Możliwe, że jutro będzie na zawodach pięćdziesięciu zawodników. Ja jestem tym jednym oczywiście. Tu jesteśmy rozstawieni. Tak, jesteśmy rozstawieni. Znajomi do nas przyjechali z przyczepą, bo pogoda nam jak na razie na treningach dzisiaj w piątek nie sprzyja, bo pada deszcz, przez, przed chwilą trochę przestało, ale nadal mży, więc sobie siedzimy w przyczepie, pijemy herbatkę. No już się powoli zjeżdżają jeszcze te samochody, na razie to w ten sposób wygląda. Aut na razie jest dosyć dużo, mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej, więc widzimy się, jak ja już będę wyjeżdżał na tor. Najlepszy przejazd.
Co?
Najlepiej.
Można?
Nie, no powiem ci, było grubo w środku.
Grubo było i na zewnątrz tak samo, było pięknie. Tak jak powinieneś jechać zawody, rozumiesz? Pięknie.
No i rej.
To je Rayleigh.
Tak się w tych sportach motorowych dzieje.
No dokładnie.
Ale i tak chyba źle. I tak mocno chyba nie jest mega tak rozwalony.
Delikatnie dostało koło, ośka, a, a tył to się ogarnie, nie?
Bordy też się trochę odkleiły, ale... Idę zobaczyć, jak to wygląda tak z bliska. Z bliska. Pociągnęli teraz to liną i patrzcie, jak koło wyrwało. Cześć. Oła. No nie wiem, czy to do jutra posklejają. Profesjonalne przyklejanie body. Tutaj o właśnie mamy zony. O tutaj o. I myślę, że chciała dziewczyna o to zahaczyć, o zony po prostu. Coś nie poszło w planie i tam kawałek dalej pod koniec zona już poleciało się w takie betony. Ja na milimetry to w Bielsku Białej przy tych takich y, betonowych klockach to na takie centymetry tam lecieliśmy w parach, nie? No, tam było grubo. To był właśnie nasz o, o, ostatni przejazd w dzisiejszym dniu. Ja wam dziękuję bardzo za doping w dzisiejszym dniu. My teraz już zafoliujemy pewnie auto, jedziemy do hotelu, żeby na jutro się dobrze wyspać i wygrać jutro. Jakiś czas temu dostałem paczkę od mojego y, tak jakby fana i dzisiaj ją postanowiłem odpakować. Napisał właśnie do mnie Łukasz i do mnie przyjechał aż sześćset albo siedemset pięćdziesiąt kilometrów z Rzeszowa, więc zaraz tą paczkę otworzymy. Ja nie patrzyłem, naprawdę nie patrzyłem, szczerze mówię, że nie patrzyłem do tej paczki, co tam w środku jest, więc dzisiaj się dopiero o tym dowiem. O! Co to jest?
Uważaj, bo ciężkie.
Jo! Co to jest? Nigdy nie miałem takiego pucharu ze sobą. Ale fajne. Dzięki. Będzie stało u mnie w pokoju na półce.
Jakaś książeczka. Tak to wygląda. Tutaj masa zdjęć malutkich. A tu magnes. Fajne. Takie zdjęcie fajne. Ja jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się tego. Dziękuję ci, Łukasz.
Piona.
Witam was, kochani, w sobotę. Dzisiaj wstaliśmy o siódmej rano, jest może siódma dwadzieścia. Już zeszliśmy na śniadanie. Dzisiaj miało się mega rozpogodzić, miało być dwadzieścia stopni. Na razie jest taka mgła. Na kamerze tego tak nie widać, ale w rzeczywistości jest naprawdę mgła. Deszcz na razie nie pada, jest trochę taka mrzawka. Dzisiaj są zawody na torze Nevermind. Sędziami dzisiejszych zawodów będą organizatorzy Drift Open, czyli zawodów Drift Open. Ja jadę w klasie takiej, gdzie nie jeździ się w parach, tylko jedzie się na punkty. Ja mam nadzieję, że się zaraz rozpogodzi. Teraz za chwilkę jedziemy na odprawę, właśnie na tor. Odprawa jest od ósmej do dziewiątej, czyli taki briefing jakby. No i co? Słuchamy, jakie są zasady, ja do was wrócę, więc ja teraz idę zjeść sobie śniadanko, naładować siły i jedziemy na tor. My już dojechaliśmy na tor Nevermind z hotelu, my zjedliśmy już yy, śniadanie, naładowaliśmy siły. Teraz chcę wam pokazać, jak wygląda trasa, ale na właśnie takiej tablicy, gdzie był przed chwilą briefing. Chodźcie, ja wam już tu pokazuję. Zaczynamy. Start, start. Tu jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj trzeba tylnymi kołami zahaczyć o to. Tu lecimy szeroko, szeroko, szeroko. Tutaj musimy zrobić rybkę. Tak, tak. I wylatujemy tutaj na tego zona. Tutaj lecimy jak najszerzej. I tutaj przednimi kołami łapiemy. Przednimi kołami tu łapiemy. Tutaj lecimy, lecimy, lecimy. Tu zona łapiemy tylnymi kołami. Jak najszerzej. Tutaj trzeba złapać tylnymi kołami zona. Tutaj szeroko, szeroko, szeroko i tutaj tyłem. Tak wygląda właśnie ta trasa. Ja nie mam na razie tyle mocy, żeby startować w parach i nie mogę z wiekiem po prostu. Ale ja i tak jestem bardzo zadowolony z tego, że mogę w ogóle startować. Mi tam więcej nie trzeba. Bo na razie się jeszcze uczę tego driftu, douczam. Cześć. Yy, no i tak, próbujemy zaliczać wszystkie zony. Ja do was wrócę, jak będziemy, bo teraz jeszcze będziemy mieli przejazdy testowe, więc ja do was zaraz wrócę, jak zaczniemy jeździć.
Okej? Zobacz, jak tam złamać to, widziałeś? Musisz pociągnąć kątem. Nie ma być prędkości na wprost, tylko prędkość bokiem. Czyli prędkość Q, nie? Okej? Jak coś, to go podcinaj delikatnie na łapce jeszcze i trzymaj go bokiem, ok? Bo jak się będziesz prostował, to on się będzie napędzał na wprost. A jak się będzie napędzał...
Ale i tak jak e, przejadę przez linię, to już nie mogę, e, muszę cały czas go trzymać bokiem, bo jak popuszczę na wprost, to mam zero punktów.
Dlatego od pierwszego prawego już i tego zona już lecisz bokiem cały czas. I trzymaj go cały czas. Trzymaj go do momentu wtedy, kiedy będziesz wiedział, że już go przekładasz w drugą stronę, tak?
Kogo ja mam?
Śmigają, muzyczka gra, słońce świeci, no czegoż chcieć więcej. No ale wystartował każdy kolejny samochód, oczywiście kompakt B M W E trzydzieści sześć, tak jest, E trzydzieści sześć z numerem bocznym dwadzieścia jeden, Pelikański Aleksander. Chyba troszeczkę zabrakło, no ale tu pięknie, dwa koła przeszły przez strefę punktowaną i teraz jeszcze musi iść mocno bokiem, ależ pięknie rysuje nam tą nitkę. Tak jest, lekko zwolnił, bardziej od wewnętrznej, teraz boczkiem na linię mety z numerem dwadzieścia jeden. Aleksander Pelikański. czterysta czterdzieści cztery to są trzy czwórki, a nie cztery, bo to jest czterysta czterdzieści cztery. Się należą brawa. Taką załogą będziemy budować tutaj przyszłość tego toru. Dosiada za kierownicą E czterdzieści sześć.
To Oloś?
Jak Olko?
Trójka za krót, za długa i nie ma mocy, a, a dwójka za krótka. I mamy takiego biegu, który ma mniej, mniej więcej a sto, sto, sto pięć, a siedemdziesiąt na przykład. Ten problem największy.
Problem polega na tym, że popełniłeś jeden podstawowy błąd. Napędziłeś się bardzo szybko na prostej do pierwszej inicjacji. Na drugim biegu wjechałeś na, odcię- na odcince. To w jaki sposób można prowadzić auto w poślizgu, nie mając w ogóle góry mieć odcinkę?
Tym autem na pewno na swoim koncie dopisał wiele punkcików.
Da się? Nie da się. Więc Po to jest lewa noga, później już wchodzi w, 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 do sterowania, żeby spowolnić realne, realną prędkość samochodu, a mieć zapas mocy na tylnych kołach, żeby te koła się kręciły szybciej, tylne, niż przednie realnie. A ty wjechałeś na drugim biegu, na odcince z pełną prędkością do końca, rzuciłeś go na ręcznym i to było koniec inicjacji. Zamiast dohamować tą prędkość przed pierwszą inicjacją i rzucić go z prędkością raz i ręczny i klepa i wtedy ogień i delikatnie go przytrzymać lewą nogą na hamulcu, ale tutaj trzymać gaz,
Ja oczywiście w chwili wolnej. Miło, przyjemnie i chaosowo.
to ty wjechałeś koniec, wyprostowany.
dwadzieścia pięć. A i ten przejazd zdecydowanie będzie błędem zerowym.
Jak pokazuję tak, to znaczy, że musisz myśleć. Ok?
Zawodnik oczywiście coś, coś, coś.
Wiecie, kochani, my mamy przerwę przed zawodami. Teraz sobie tak, tak chodzę wszędzie, po całych padokach, wszędzie. I znalazłem taki, taką budkę jakby. I, i pokażę wam, jak tam w środku jest.
Liderem tego przejazdu
Kochani, sędziowie już y, punkty po, poobliczali.
kopiujący
Niestety się nie dostaliśmy do top szesnaście.
Mateusz Andrzejewski. To był pierwszy przejazd punktowany
Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy doping. Nie posklejało mi, nie mogłem na tym suchym go tak utrzymać w tym pełnym boku, w tym mega kącie.
drugiej pary klasy A.
No nie udało się, ja życzę wszystkim, którzy się dostali do top szesnaście, powodzenia, więc do zobaczenia i dziękuję wam za doping.
A więc do trzystu koni mechanicznych teraz zawodnicy zamieniają się. Oczywiście liderem będzie zawodnik z numerem bocznym sto.